Siema mordeczki, to jeszcze raz BlackStaR
Czy Lucyfer ma taką przewagę?
i witam was na kolejnym odcinku Clasha. To już chyba będzie dość długa seria
Czego tu szukasz?
i właśnie
Przybyłem
tam nagrałem odcinek, a i zapraszam, bo ja nagrałem też odcinek z G T A.
Siedziałem A tu nagle wchodzi Gabriel i mówi: Lucyfer wrócił do własnej woli.
No, coś nie chce się nam tu połączyć, bo musimy zaktualizować.
Podał się łaskawy śmiechem.
Mamy mało procent, to dzisiaj nie ponagrywamy trochę.
Wtedy Rafael zaczyna opowiadać, jak to leżało.
Zaktualizujemy po prostu.
Tak, co za poświęcenie. I w kółko słyszę tylko Lucyfer, Lucyfer, Lucyfer. Jesteś zazdrosny.
A ogólnie pobierał P S A, to będę wam nagrywał też gry na kompie, bo mam zajebiste mikro w kompie i w ogóle.
Wreszcie zaczął robić, co mu kazano.
No. Bo ta przeglądarka, w którą dodałem grę, to właśnie widać, że troszkę jest, że tak powiem,
Wrócił się przeciwko ojcu. Że kogo na litość boską. To gratuluję strategicznego odsiedzenia wyroku.
do bani.
Poza tym znam swojego niezmiernie samolubnego brata.
I, i pró-, spróbuję wynagrać wam Minecrafta.
Wiem, że poświęcenie takiemu poświęceniu to wielka pokazówka.
No.
Nie wiem, kogo chce oszukać, ale gdy tylko dowie się,
No. Właśnie zbieram też na drugi monitor i żebyście mnie widzieli w ogóle. No.
może nawet posłucha. Natychmiast wróci.
Chyba że sobie jeszcze... Czekajcie, mamy tu coś jeszcze, jakieś gierki.
Zatem
Discorda, to nie. O, skrzynki spróbujemy. Dawaj ze skrzynki.
no, wszystkich
Dawajcie. Ciekawe co na dzisiaj, dzisiaj wyskoczy.
Ludzie są bystrzy.
Tu damy tak.
Zwłaszcza
I właśnie to jest ten, właśnie to jest to.
przyznaję, że myliła się ale ją urabiał po słowu, a później boleśnie słabi.
Właśnie zapomniałem powiedzieć. Bo już jest ogólnie tam, bo widziałem dziewięć wyświetleń, za dziewięć wyświetleń to już wam powiem. Już będę taki dobry.
Wiesz, co
To jest właśnie, już wam mówię, to jest właśnie ta stronka, że jak się wchodzi, to można się do niej zalogować i potem y, ona jest darmowa oczywiście.
A skąd pomysł, że ci tak posłucham?
Tu się wchodzi, daje się na przykład tu i się losuje, na przykład wybierasz to
Dlaczego miałabyś?
i dajesz losuj i ci losuje.
Jak mówiłem,
I potem to sobie możesz dać normalnie do C S A. Ja tak robiłem, mogę wam kiedyś nagrać C S A.
także to pomóż mi go tu znaleźć.
Teraz ogólnie bardziej gram w T A.
Prawdziwe.
Mogę wam nawet, nawet nagrać G T A pięć.
Albo dalej niszcz fortepiany.
O, i tu macie za dwa, no nie. I potem to sobie dodajecie. To jest taki jakby poradnik. Mm.
Witaj, bracie.
Mm.
Cześć, Lucy. Luce.
Przyszedłeś.
A, będę chciał się spotkać z widzami. To więc zapraszam widzów.
Zaraz. Tak. Miło mi się nieco, więc wróciłem na chwilę.
Kiedy się chciałbym spotkać z widzami moimi.
Do zobaczenia. Czekaj no.
No, idę, żeby zobaczyli też.
Musisz powiedzieć coś więcej, na przykład kto pilnuje piekła.
Podam wam mojego maila, widzowie.
Ale bez obaw, obiecali się zachowywać.
No.
Zostawiłem im serek i dwie
Najlepiej tak będzie.
Dowcipkujesz, jak zawsze, bracie.
To w opisie wam tam podam i kto chętnie ze mną się spotkać, to jak napiszę w mailu. No, bo ja gram też dużo w gier.
Ale wiem, o co chodzi.
W Mina gram, w G T A pięć,
Martwisz się o Charliego, tak?
w G T A San Andreas Online, ogólnie gram z kolegami też.
Pewnie, że tak. Skąd myśl, że znów nie zechcą go porwać?
No.
Wróciłem do piekła nie bez powodu, ale już się nie martw.
Bo ja ogólnie jestem spokojnym człowiekiem, tylko o, no, tak się bawi.
Wszystko opanowane.
No. Jak to mówię, trzeba się bawić. Dzisiaj spróbuję jeszcze nagrać G T A dla was, ale nie obiecuję, czy one wypali.
To podał mi adres zamieszkania Donovana Klotza. Dawaj się, pytałem o
Tego nie obiecuję, bo właśnie tamten program nie wypali. Bo właśnie nie wiem, e, spróbuję pograć, pobrać O B S a.
Zachowujesz się bardziej jak
O, tu zaraz za chwilę będziemy się logować. Nie, czekajcie. O nie, to przy-, o, tu jest jakaś reklama Facebooka.
Pamiętasz sprawę?
Damy się teraz to może.
Policja
O, albo to nie, damy O W P.
chyba nie słyszała.
No, damy po prostu tak. Ja ogólnie jestem spokojny.
Jedzie na most ogień na zachód. Zajechać mu drogę. Właśnie.
Jakbyście chcieli kiedyś, to wbijajcie do mnie. Gram też we FIFA po prostu. Kto chce ze mną zagrać, to jak piszę po prostu na Gmaila.
Brawo, pani detektyw.
Hmm. O, już mamy. I teraz wam pokazuję. Tu macie te wszystkie bronie w tym. Logujecie się i potem cię automatycznie je dodaję. To jest łatwe. Pozdrawiam mordeczki BlackStaR i w ogóle wszystkie mordeczki z N T A i w ogóle kto subskrybuje ten kanał. No, ogólnie to był taki poradnik. No, sorry, że tam to może nie wypaliło z G T A, ale wiecie, czasami raz wypali, raz nie wypali. No to nie moja wina też, bo ja starałem się jak najlepiej. Nara.